Zastanawiasz się, jakie scenariusze marketing automation wdrożyć do Twojego sklepu internetowego? Albo masz już wdrożone jakieś sekwencje, ale zastanawiasz się, czy wykorzystują one 100% potencjału Twojego sklepu? W dzisiejszym odcinku pokażę Ci moją sprawdzoną strukturę automatyzacji, która generuje dla naszych klientów ponad 20% dodatkowego przychodu. Cześć, witajcie, Bartek Behrendt z tej strony. Witam Was w 2025 roku. Końcówka zeszłego roku była dla mnie nieziemsko intensywna, stąd też mniej wideo na tym kanale. Natomiast, co mogę powiedzieć? Jesteśmy po ponad 150 wdrożeniach Marketing Automation do sklepów internetowych w zeszłym roku i to dało nam bardzo dużo doświadczenia i chciałbym się dzisiaj tym doświadczeniem z Wami podzielić. Także dzisiaj pokażę Wam moją sprawdzoną strukturę ponad 13 automatyzacji, które możecie wdrożyć do Waszych sklepów internetowych. I w większości przypadków te automatyzacje generowały dla naszych klientów ponad 20% przychodu. Żeby nie być gołosłowny, chciałbym od razu przejść najpierw przez te wyniki, żebyście sobie mogli to sprawdzić i zobaczyć, że rzeczywiście tak, jak mówię, jest. Natomiast później przejdziemy do tych automatyzacji. Więc pierwszy sklep to jest sklep z branży suplementów diety. Jak widzisz, mamy tutaj okres od 1 listopada do 30 listopada, ponad 1 000 000 złotych przychodów wygenerowane na sklepie, ale ze scenariuszy Marketing Automation i ze systemu Marketing Automation 339 tysięcy, z czego 124 tysiące z kampanii, czyli z kampanii newsletterowych, no i 214 tysięcy z automatyzacji. Dalej branża beauty, bo chciałbym pokazać Ci, że to nie działa tylko w jednej branży, w suplementach diety, ale tak naprawdę w każdej branży w e-commerce. Okres od 4 lipca do 31 grudnia zeszłego roku ponad 4 700 000 sprzedaży na sklepie, z czego 1 145 000 wygenerowane z Marketing Automation, 245 tysięcy z kampanii i 899 tysięcy z automatyzacji. Mega wynik, ponad 24%, czyli prawie te 25%, o których mówiłem. Branża fashion, 685 tysięcy przychodu w grudniu poprzedniego roku, 237 tysięcy z automatyzacji, z czego 168 tysięcy z kampanii i 69 tysięcy z automatyzacji. I ostatni case, nie będę już Cię tutaj zanudzał, ale tak jak mówię, chcę, żebyś wiedział, że to, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać, rzeczywiście działa. Branża kosmetyki, listopad, 333 tysiące przychodu, z czego aż 108 tysięcy przychodu z Marketing Automation, co stanowi ponad 30% całego przychodu. Także jak widzicie, ta automatyzacja naprawdę działa bardzo dobrze. Mamy jeszcze case'y, gdzie ta automatyzacja przynosi nawet więcej procent, natomiast nie chciałem Was tutaj zanudzać, także wydaje mi się, że możemy przejść do tej struktury.
To są początki tego kanału, a chciałbym, żeby dowiedziało się o nim jak najwięcej osób i skorzystało z bezpłatnej wiedzy, którą się tutaj dzielę. Dlatego korzystając z tej przerwy chciałbym poprosić Cię o pozostawienie subskrypcji i lajka pod tym wideo. Mi to pomoże w rozwoju kanału, a Tobie w zdobywaniu nowej wiedzy. Dzięki i wracamy do tego wideo.
Pierwsza automatyzacja, o której chciałbym Ci opowiedzieć, to jest sekwencja po zapisie do newslettera. Najczęściej ten zapis generujemy właśnie takim pop-upem, który wyskakuje po 30-45 sekundach w momencie, kiedy klient jest na Twoim sklepie internetowym. No i celem tej sekwencji jest zwiększenie współczynnika konwersji i wartości Twojego koszyka. I zazwyczaj ta sekwencja składa się z 4 maili, czyli w momencie, kiedy klient zapisze się poprzez ten pop-up, no to jest jakieś powitanie tego klienta, podesłanie kodu rabatowego. W drugim mailu zazwyczaj podsyłamy bestsellery, żeby pokazać szerszą gamę produktów temu klientowi i przypomnienie o kodzie rabatowym. No i w trzecim mailu zazwyczaj opinie, dzięki którym po prostu zyskujemy zaufanie tego klienta, czyli podsyłamy mu jakichś ambasadorów bądź influencerów, którzy korzystają z Twoich produktów, albo po prostu opinie Twoich klientów. I w czwartym mailu informujemy o tym, że kod rabatowy wygasa za 24 godziny. To wytwarza takie FOMO i dzięki temu klienci fajnie nam konwertują. Oczywiście to jest tylko przykład, to jest jakby taka ogólna struktura, dzięki której zrozumiesz mniej więcej, o co chodzi w tej sekwencji. My to zawsze dla klientów mocno personalizujemy. No i ważna rzecz, którą chciałbym też zaznaczyć, że w momencie, kiedy klient składa zamówienie, no to ta sekwencja jest przerywana, czyli ona go później nie męczy już, tylko no jest to tak zrobione, żeby po prostu ona działała tak długo w momencie, kiedy klient dokona zakupu. Później mamy kolejną sekwencję pod zapis do newslettera, natomiast to jest sekwencja bardziej edukacyjna i proponuję tą sekwencję dla sklepów, które sprzedają jakieś bardziej skomplikowane produkty typu jakiś suplement, kosmetyki i tak dalej, gdzie tego klienta jednak trzeba trochę wyedukować o tych produktach. Więc prosta sekwencja, generalnie działanie bardzo podobne jak tej sekwencji numer 1. W momencie, kiedy klient zapisuje się do newslettera, no to jest sekwencja, która go edukuje, czyli takie powitanie, misja sklepu, jak używać tych produktów, edukacja na ten temat i historia jakichś klientów, którzy na przykład przeszli jakieś metamorfozy dzięki Waszym produktom. Nie do wszystkich klientów stosujemy tą sekwencję, natomiast chciałem ją zawrzeć na tym szkoleniu, żebyś miał pełny ogląd. I dalej sekwencja pod przegląd sklepu. To jest sekwencja, która jest skupiona na klientach, którzy weszli na Twoją stronę główną, stronę kategorii, ale jeszcze nie byli na żadnej stronie produktowej, czyli gdzieś tam rozglądali się po Twoim sklepie, ale z niego wyszli. I ta sekwencja jest zoptymalizowana pod to, aby zwiększać współczynnik konwersji i wartość koszyka. Czyli w momencie, kiedy taki klient wejdzie na Twój sklep internetowy, na stronę główną, stronę kategorii, ale wyjdzie z tego sklepu, no to dostanie sekwencję, gdzie podeślemy mu najpierw jakieś inspiracje zakupowe, czyli na przykład jakieś fajne kombosy produktów, jakieś najczęściej wybierane produkty, a w drugim mailu edukacja na temat sklepu, czyli jakie są zalety tego sklepu, od jakiej kwoty jest darmowa dostawa, czy są darmowe zwroty i tak dalej, i tak dalej. Czyli tutaj jakby znowu budujemy tą część tego zaufania. No i przejdźmy do sekwencji numer 4, czyli sekwencja pod przegląd produktu. I ta sekwencja będzie skierowana dla osób, które weszły już na Twoją stronę, weszły na konkretny produkt, natomiast nie dodały go do koszyka i wyszły ze strony. I ona będzie nam oddziaływywała na współczynnik konwersji i wartość koszyka, czyli tutaj też będziemy chcieli powiększyć te wskaźniki. Czyli w momencie, kiedy klient wchodzi na stronę produktową, ale wychodzi ze sklepu, no to jest sekwencja, która w pierwszej kolejności podsyła mu szczegóły tego produktu, natomiast jeśli on nie dokona zakupu, to po kolejnym jednym dniu podsyła mu opinię o tym produkcie plus kod rabatowy zwykle, żeby go docisnąć do tego koszyka. A jeśli on nie zareaguje na tego maila, to znowu za kolejne 24-48 godzin wysyłamy mu maila z produktami komplementarnymi plus z informacją, że ten kod rabatowy wygasa. Piąta sekwencja, również bardzo zbliżona do tej pod przegląd produktu i o niej już dzisiaj mówiłem, czyli to jest nasza podstawowa sekwencja porzucony koszyk. Kwestia jest taka, że ta sekwencja ma nam również zwiększyć współczynnik konwersji i średnią wartość zamówienia. Jest skierowana do osób, które po prostu porzucą nam produkty w koszyku, w kasie i wyjdą ze sklepu. Czyli dla takich klientów wysyłamy przypominajkę z produktami, które były w koszyku. W drugim mailu, jeśli nie zareagowały na tego pierwszego, wysyłamy informację o tym, że możesz dokonać zakupy teraz z darmową wysyłką albo z jakimś kodem rabatowym. I w trzecim mailu, jeśli dalej nie zareaguje, to z informacją, że produkty z koszyka szybko się wyprzedają A dodatkowo, że Twój kod rabatowy wygasa. I to jest komplet 5 sekwencji przedsprzedażowych, czyli które będą nam dociskać tych klientów do zrealizowania pierwszego zamówienia. Natomiast mamy też później sekwencje posprzedażowe, które nam będą dbały o częstotliwość zakupów, bo mnóstwo pieniędzy jest w klientach, którzy już dokonali u Ciebie jednego, dwóch zamówień i teraz naszym zadaniem będzie po prostu scross-sellowanie im kolejnych produktów, tak żeby zamówili trzeci, czwarty, piąty, szósty i tak dalej raz u Ciebie w sklepie. Także dla klientów, którzy już składają u Ciebie zamówienie, możemy do nich wrócić po 30, 60, 90 dniach, w zależności od tego, co Ty tak naprawdę sprzedajesz, z produktami w pierwszej kolejności komplementarnymi. Albo z produktami, które już zostały kupione, ale po prostu przypominamy się im, żeby uzupełnili zapasy. W drugim mailu promocja jakichś akcesoriów, czy jeśli masz jakieś tańsze produkty w formie właśnie akcesoriów, można też to zaproponować. W trzecim mailu zestawy lub jakieś pakiety i tutaj informacja, że na przykład na taki zestaw jest kod rabatowy, też świetnie się sprawdza. No i kolejna sekwencja posprzedażowa to jest sekwencja pod pozyskiwanie opinii, czyli po prostu w momencie, kiedy klient składa zamówienie po 7, 14, 21 dniach, w zależności od tego, ile trwa u Ciebie wysyłka, wracamy do tego klienta z prośbą o pozostawienie opinii, na przykład w zamian za kod rabatowy na kolejne zamówienie. Bardzo dobrze się to sprawdza. My to zazwyczaj dla klientów realizujemy z pomocą TrustMate'a. To jest taka aplikacja. Bardzo Wam ją polecam. Dodatkowo dzięki TrustMate'owi jesteście w stanie wyświetlać opinie w reklamach Google'owych Shopping Ads, także dobrze się to sprawdza i rekomenduję. Natomiast tutaj też możemy zrobić dwustopniową sekwencję, czyli w drugim mailu po prostu podsyłamy przypomnienie o tym, żeby klient napisał opinię w zamian za kod rabatowy. Generalnie ten social proof w e-commerce to jest klucz do tego, żeby zwiększać współczynnik konwersji, więc na każdym etapie, jeśli mamy możliwość, zwracajmy się do klientów po opinię od nich. Przejdźmy dalej do sekwencji pomocniczych, bo to nie wszystko. Tak więc pierwsza z nich to jest sekwencja pod urodziny i w momencie, kiedy mamy adres mailowy od klienta, to jesteśmy w stanie ustawić pop-up na stronie, drugi pop-up, który będzie właśnie targetował osoby, od których już mamy adres mailowy i tym pop-upem będziemy zgarniać od klientów ich datę urodzin. I dzięki temu będziemy mogli właśnie odpalić dla nich taką sekwencję urodzinową, czyli w kilka dni przed urodzinami oni dostają taką urodzinową ofertę, a w dniu urodzin na przykład podsyłamy im maila, że to jest ostatnia szansa i na przykład składamy im jeszcze życzenia. Też świetnie się sprawdza, w szczególności w branży beauty, kosmetyków, suplementów diety itd. Następna sekwencja to brak aktywności na stronie. Czyli jeśli Twój klient nie był u Ciebie na sklepie przez ostatnie 60-90 dni, to możemy się do niego automatycznie przypomnieć, na przykład z nowościami. Czyli informujemy go o tym, jakie nowe produkty znalazły się u nas na sklepie, bo to dobry powód, żeby się do niego właśnie odezwać. Albo na przykład w drugim mailu możemy mu zaproponować nowe bestsellery. I to jest też fajna forma właśnie takiej przypominajki i odzyskiwania klientów, którzy gdzieś tam już kiedyś byli aktywni na stronie, ale chcemy, żeby oni po prostu wrócili. Następna sekwencja to jest bardzo ważna sekwencja, która będzie dbała o higienę Twojej bazy mailingowej. Czyli jeśli ktoś w ciągu ostatnich 60 dni nie otworzył od Ciebie żadnego maila, no to wysyłamy mu maila w stylu: pamiętasz o nas? Jeśli ten mail w ciągu 5 dni nie zostanie otwarty, to zawieszamy go z automatu w bazie. Dlaczego to jest takie ważne? W momencie, kiedy Ty wysyłasz maile, newslettery do dużej bazy mailingowej i Twój open rate wynosi 10-20%, to reputacja Twojej domeny spada w dół. Chodzi nam o to, żeby ta reputacja Twojej domeny była bardzo wysoko, bo wtedy lądujesz w zakładce głównej, a nie w zakładce spam albo promocje. Więc nie chcemy tych osób, które w ciągu ostatnich 60 dni dostały kilka bądź kilkanaście maili, a i tak ich nie otworzyły, bo to źle działa na reputację Twojej domeny. I stąd ta sekwencja. Sekwencja numer 4, czyli spadek ceny produktu. Czyli jeśli klient oglądał jakiś konkretny produkt i wyszedł ze strony, a w międzyczasie cena tego produktu spadła, to jesteśmy w stanie wrócić do tego klienta i mu to zakomunikować. To zwykle świetnie działa, zwykle jeszcze lepiej niż ta sekwencja porzucony produkt. Także triggerem tej sekwencji jest właśnie spadek ceny produktu, no i wyświetlenie tego produktu i wyjście ze strony. I ta sekwencja ma za zadanie nam właśnie zwiększać współczynnik konwersji, czyli po takim opuszczeniu produktu, którego cena spadła, po prostu wracamy z informacją, że jest promocja na dany produkt, a w drugim mailu zwykle ostatnia szansa. Powrót produktu na stan magazynowy, czyli jesteśmy w stanie też zbierać informacje, adresy mailowe od osób, które zapisują się na dostępność produktu. Zwykle na produktach wtedy wyświetla się taki formularz, zapisz się na dostępność produktu. Zbieramy adres mailowy i w momencie, kiedy ten produkt wraca na stan, no to wracamy do niego z informacją. Też fajny sposób, żeby powiększać bazę mailingową. No i ostatnia sekwencja z sekwencji pomocniczych, czyli dodany produkt do ulubionych. Czyli jeśli masz listę produktów ulubionych, gdzie klient może dodać te produkty do ulubionych, no to możemy to połączyć właśnie z systemem Marketing Automation I wrócić do tego klienta, jeśli on nie dokonał zakupu tego produktu dodanego do listy ulubionych, czy on jest nadal zainteresowany. I też zwykle sekwencja dwustopniowa i ona jest skierowana na to, żeby zwiększać współczynnik konwersji. No dobrze, no i właśnie udało nam się przejść przez 13 scenariuszy Marketing Automation. Mam nadzieję, że było to dla Ciebie zrozumiałe i brzmi to dla Ciebie sensownie. A jeśli chciałbyś porozmawiać z nami, jak wdrożenie takich automatyzacji mogłoby wyglądać stricte dla Twojego sklepu, to w opisie zostawiam link do kontaktu z nami. Dzięki wielkie za obejrzenie tego wideo. Będę wdzięczny za łapkę w górę i suba na tym kanale, bo skupiam się w tym roku w 100% na rozwoju tego kanału. Także będę wdzięczny. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!